Dokładnie.
Którzy robią jakieś inwestycje publiczne.
Czy to jest dzielenie, prawda, czy to
Tak jest.
Porównanie odbioru
są Wody Polskie, wszyscy
Nic oryginalnego.
na
Płacimy
widzą innymi.
Technisacie
podatki i potem.
I dlatego prawo, jak moi czytelnicy, nie tylko Polacy, otrzymywali projekty zgodne przede wszystkim z zasadami technicznymi, zasadami inżynieryjnymi.
Viola 2 oraz Dual DAB 18C. Niestety słońce trochę tutaj zasłania, więc nie będzie widać.
Przede wszystkim jeśli to są pieniądze, to muszą też na wszystko odpowiednie zgody bądź opinia środowiskowa.
Ale tu jest RDC z Płocka.
I to nie jest to, że ja sobie prowadzę wojenkę z ZDM, bo ja prowadzę wojenki z ZDM, tylko ja będę to ciągle powtarzać do końca mojego życia. Tak zostałem nauczony, wychowany w domu. Ja miałem przed wojną urzędników. Stefana Starzyńskiego był moim wujem, prawujem stryjecznym i ja wiem, jaki był etos urzędniczy w tym kraju, że urzędnicy rzeczywiście odpowiadali też finansowo, ale też odpowiadali przede wszystkim przed warszawiakami.
Teraz przełączymy na jakąś stację FM.
Natomiast ja mam wrażenie, że dzisiaj urzędnikom, szczególnie w Warszawie, zaczyna się
J'ai la peau douce dans mon bain de mousse. Je bulle à l'ombre des bombes. Tout est délice, des vies dociles. Je fais la liste.
Tak jak widać, obrazek się wczytał. Może powiększę.
Marre de la pluie des courgettes qui font vomir sous la couette. J'en ai marre de ces cyniques et dans les faits les gâchis. J'en ai marre d'en avoir marre. Oh si, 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 j'ai la peau douce dans mon bain de mousse. Pas de secousse sismique.
Później się przejadę na Górę Wilamowską i tam dokonam porównania, jak to mniej więcej, jak te odbiorniki się zachowują, czy jest czuły. A na razie to tyle.